Radiowcy bez cenzury w tym odcinku historii dla dorosłych losy 12 apostołów, a właściwie to 13, dlatego że Judasza zastąpił Maciej.
Skowron, Tomkowicz, Olbratowscy prezentują historię dla dorosłych.
I na tych 13 tylko jeden zmarł śmiercią naturalną, pozostali, nawet jeśli udało im się dożyć starości, no nie mieli takiego szczęścia.
No tak, bo jednego zadźgali włóczniami, z drugiego zdjęto skórę, trzeciego zrzucono z wysokości, czwartego ukamieniowano, piątego przecięto piłą.
I tak dalej, i tak dalej, ale żaden z nich nie wyrzekł się wiary, choć wszyscy praktycznie dostali na to szansę.
Mhm.
Jaki los spotkał apostołów? O tym w tym odcinku Historii dla dorosłych radiowców bez cenzury.
Jacek Tomkowicz, Tomasz Olbratowski, Przemysław Skowron i Jan Olbratowski. Zapraszamy.
Zwykle w Wielkanoc cieszymy się ze zmartwychwstania Jezusa, ale mało kto pyta, no ale co potem?
Mhm.
No właśnie,
Mhm.
No i co?
otóż uwaga. Mówimy niezorientowanym. Potem jeszcze przez 40 dni Jezus ukazywał się swoim uczniom, był z nimi, nauczał i przekazał apostołom misję i nakaz głoszenia Ewangelii wszystkim narodom ziemi.
Co w sumie jest logiczne, prawda?
Logiczne,
To ma
Bo po
logiczne.
sens.
40 dniach wstąpił do nieba, więc należało przekazać uczniom, co należy robić dalej.
Tak. Takie instrukcje postępowania.
A po kolejnych 10 dniach w Jerozolimie na apostołów zstępuje Duch Święty, płoną na nich ognie, zaczynają mówić obcymi językami, po łacinie, po persku.
A to byli zwykli tacy
Tak.
A może nawet po polsku, kto wie.
rybacy tam z prowincji. Słuchajcie.
Ja myślę, że mówili po polsku, tylko tego nie zanotowali.
Może, bo nie wiedzieli, co to za język, bo tak szeleściło, rozumiesz?
Chociaż ja czytałem Nowy Testament i tam jest po polsku, przynajmniej w tym moim, więc chyba...
Jak szerszenie w trawie. Po polsku. Też oni mieli polskie imiona, ci apostołowie. Zresztą dzisiaj to zobaczycie.
Dokładnie.
Mateusz, Jan, Filip. Słuchajcie, apostołowie tamtego dnia chrzczą 3000 osób i część ochrzczonych nie wraca do swoich domów, zostają, sprzedają majątki, tworzą wspólną kasę i zakładają wspólnotę. Postanawiają codziennie się spotykać.
I mówimy tutaj o początkach Kościoła.
Dokładnie.
Za chwilę większość apostołów miała ruszyć w świat.
I pierwszym apostołem, który odszedł, ale nie z Jerozolimy, tylko odszedł w sensie ostatecznym, był Judasz Iskariota.
Ale temu się akurat należało, bo, wyjaśnię niezorientowanym, Judasz zdradził Jezusa za 30 srebrników.
Dlatego na jego cześć, Judasza, nazywamy wizjery w drzwiach wejściowych do mieszkań.
Właśnie Judaszami. Teraz uwaga, komponent ciekawostkowy w historii dla dorosłych. Judasz sprzedał Pana Jezusa, mistrza, za 30 szekli tyryjskich.
Mhm.
Pytanie, czy mógł się za to ustawić do końca życia, za tą kasiurę?
Mógł czy nie?
Nie, nie mógł.
Nie, nie. 30 szekli to była cena niewolnika.
Dokładnie.
Albo równowartość kilku miesięcy pracy wykwalifikowanego robotnika.
Znaczy, trochę niska cena jak za wieczną hańbę.
Do niziutka. Judasz się dość szybko zorientował, co tak naprawdę zrobił i zaraz jak zobaczył, że Jezusa skazali, no to pobiegł do świątyni, żeby oddać kasę kapłanom.
A co, a wcześniej co myślał, że Jezus się wywinie?
No może myślał, że tak...
Prawda? Że zniknie z boską pomocą? Może.
Może tak myślał, że weźmie kasiura, Jezusowi się uda, nie?
No. No.
Ja pamiętam, że kapłani nie chcieli pieniędzy.
To jest tak...
Nie, kapłani nie chcieli.
Nie, ale ciepnął im kasę na podłogę i uciekł, żeby ze sobą skończyć.
I teraz uwaga, bo są dwie wersje tego końca Judasza. Według Ewangelii Mateusza tam jest napisane, że on poszedł za miasto do Gehenny, do Doliny Jęku i tam się powiesił.
Mhm.
A druga wersja mówi, bo w Dziejach Apostolskich Łukasz pisze, to też polskie imię Łukasz.
Mhm.
Spadłszy głową na dół, ten Judasz pękł na pół i wypłynęły wszystkie jego wnętrzności.
No i to słabe, i to słabiutkie, panie Judaszku.
Słowo, kiepścizna.
Tak, tak.
Ale większy problem z tymi srebrnikami mieli kapłani, bo kasa była plugawa,
Dokładnie.
Plugawa.
prawo nie pozwalało jej użyć dla siebie.
To bo to niekoszerne było.
Mhm.
No.
Tak, ale można było użyć na cel publiczny, prawda?
Na to prawo pozwalało.
I kupili pole w dolinie, gdzie powiesił się Judasz, według tej pierwszej wersji, i urządzili tam cmentarz dla cudzoziemców.
Też fajnie.
Też fajnie, no.
Na końcu zawsze gdzieś jakieś dobro powstaje, choćby malutkie.
Ale to był spory cmentarz.
No, to dużutkie.
Mhm.
Słuchajcie, ale gdy apostołowie, no bo Judasz to wiadomo, gdy apostołowie poszli w świat głosić słowo, to w Jerozolimie pozostał Jakub.
Jakub Sprawiedliwy.
Dokładnie.
Sprawiedliwy. Poważany głęboko wierzący człowiek, szanowany przez Żydów i historyk Hegezyp
Hegezyp.
pisał, że Jakub spędzał tyle godzin w świątyni, że jego kolana stały się twarde i zrogowaciałe jak u wielbłąda.
No popatrzcie teraz na wasze kolana.
No.
No, no.
No, to Jakub miał zupełnie inne.
Kompletnie. Bo takich pięt nie macie, jak on miał.
Ale popadł w konflikt z Sanhedrynem, który zakończył się linczem około 62 roku naszej ery.
Mm.
Zrzucono go z narożnika świątyni, czyli najwyższego miejsca murów nad Doliną Cedronu.
I teraz uwaga, Jakub przeżył ten upadek z kilkudziesięciu metrów i jeszcze modlił się, Panie, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
I tłum zaczął go kamieniować, a dobił Jakuba folusznik.
Folusznik.
Folusznik, taki rzemieślnik od spilśniania wełny, prawda? I rozłupał mu czaszkę kijem.
Czyli tak zginął Jakub. I teraz uwaga, ciekawostka dla żądnych wiedzy i ciekawostek. Śmierć Jakuba była wielkim skandalem dla takich zwykłych Żydów.
Mhm.
I oni nawet uważali, że późniejsze zburzenie Jerozolimy przez Rzymian w roku 70 to była kara właśnie za zabicie Jakuba Sprawiedliwego.
Jak już zostało uprzednio wyłożone przez radiowców bez cenzury, apostołowie ruszyli w świat.
Niektórzy mieli blisko.
Mhm.
W samej Judei i w pobliskiej Samarii nauczał Jakub Większy, syn Zebedeusza.
I teraz uwaga, komponent ciekawostkowy ponownie, edukacyjno-ciekawostkowy.
Mm.
Jakub Większy był bratem Jana Ewangelisty.
Mm.
Obaj byli tacy brachole, mocno porywczy i Jezus nazywał ich synami gromu.
Mm.
Czyli Jezus uczył, żeby nadstawiać drugi policzek, a ci chcieli ustawek i naparzanki.
Wiedzieliście?
Coś takiego.
Tak, no synowie gromu, wiesz. Jezus, Panie Jezu, lecimy, tak.
Tak. Tak
Dawaj go.
Tak było.
było, tak było. Jakub Większy naraził się Herodowi Agrypie I.
Tak.
Mhm.
Znaczy to ten z Biblii, co nastawał na Jezuska, czy nie?
I nie, tamten był Herod Wielki.
A, okej.
Ów od rzezi niewiniątek to był dziadek Agrypy.
Tak, a ten, co maczał palce przy ukrzyżowaniu, to był Herod Antypas. To był wujek tego Heroda Agryppy.
Mhm.
Straszna rodzina.
Dramatyczna, dramatyczna familia, nie chcesz ich
Fatalne, nie, nie, nie.
No.
znać w ogóle.
Mhm.
Agryppa, on się chciał przypodobać faryzeuszom i arystokracji, bo ci nie lubili chrześcijan.
Mhm.
I on kazał aresztować Jakuba Większego, no bo ten rozrabiał, bo się rzucał, prawda, głosił Słowo Boże.
Mhm.
I bez procesu Agryppa kazał go ściąć w więzieniu. I to był rok 44 i to był pierwszy apostoł, który zginął.
Pierwszy męczennik.
Wywołało to mały popłoch, bo apostołowie sądzili, że Jezus ocali ich z każdych omłotów,
No.
Dokładnie.
a tu się okazuje,
Że jednak to, no,
No ale Jakub nie zginął sam.
to nie tak działa.
nie.
Kronikarz Klemens Aleksandryjski notuje, że człowiek, który wydał apostoła, gdy zrozumiał, co zrobił, zawołał przerażony, że też jest chrześcijaninem.
I obaj zostali ścięci w tym samym momencie.
Mhm.
Nieco dłużej udało się głosić Słowo Boże byłemu poborcy podatków, który zostawił rzymską kasę dla Jezusa, Mateuszowi.
Mateusz ruszył do Etiopii. I tam, no chciał pech, naraził się królowi Hirtakusowi.
Mhm.
A poszło o kobietę.
To znaczy?
Otóż uwaga, Hirtakus chciał wziąć za żonę, pisze kronika, kobietę, którą była Efigenia, chrześcijańska zakonnica, dziewica konsekrowana.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Bo tam już Mateusz chwilę działał, już miał zakony, zakonnice były, wszystko szło elegancko.
Mhm.
No i?
Jak?
I nawet Hirtakus obiecał Mateuszowi, że jak się zgodzi na ten ślub z tą zakonnicą Efigenią, to odda mu połowę królestwa.
Ale był napalony ten Hirtakus.
Ale nic to nie dało. Mateusz powiedział, że no, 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 panie Hirtakus, tak się bawić nie będziemy. I Hirtakus wysłał człowieka, który zamordował apostoła podczas mszy.
Mieczem lub toporem zadał mu cios, prawda? I Mateusz osunął się na ołtarz.
W plery, tak.
No śmierć piękna.
W sumie piękno.
Piękno.
A do ślubu, co ciekawe, doszło czy nie doszło?
Nie doszło,
Nie doszło.
Nie doszło.
nie.
A który to był rok?
60. I tam Hirtakus potem zmarniał i tam i umarł.
I umarł.
I tyle zostało z takiego wywijania na prawo i na lewo.
I nie ginie. Dobra. Przenosimy się teraz w historii dla dorosłych do Europy. W Rzymie rządzi szalony cesarz Neron.
Z początku Neron, słuchajcie, jak objął władzę, był całkiem spoko, bo słuchał tego, co mówi jego nauczyciel Seneka i obniżył podatki.
Mhm.
Spoko, nie?
No.
Mhm.
Dał niewolnikom prawo pozywania do sądu okrutnych panów, którzy ich bili, źle szanowali.
A. Mhm.
No było naprawdę elegancko.
Ale później, a to zgwałcił i otruł przybranego brata, a to podpalił miasto, a to zrobił z chrześcijan wrogów numer 1.
A bo to on chrześcijanom przypisał pożar Rzymu z 64 roku.
Tak, dlatego właśnie wtedy ruszyła nagonka na chrześcijan. Stosowano wobec chrześcijan okrutne egzekucje, typu palono ich żywcem jako ludzkie pochodnie, rzucano psom na pożarcie i tak dalej, i
Mm.
I tam w Rzymie działał Piotr.
tak dalej. Piotr.
I był liderem rzymskich chrześcijan i trafił na uliczną łapankę.
Mm.
A z łapanki trafił do więzienia mamertyńskiego. To było takie najstarsze, najgorsze, najbardziej okrutne, podłe więzienie w Rzymie.
Mm.
To była właściwie jedna wielka dziura w ziemi.
taka połączona ze ściekami, do której po prostu spuszczano ludzi na linę.
Ludzi i ścieki na tych ludzi.
Oni tam siedzieli w tych ściekach.
W tych ściekach. No.
I według legendy tam Piotr uderzył w skałę, z której wytrysnęło źródełko i ochrzcił nim swoich strażników, którzy nawrócili się, widząc jego spokój.
No, umiecie tak? Umiecie? Jeden
No.
No a on umiał.
z drugim?
No ale wyrok jaki był.
Wyrok ukrzyżowania.
Ukrzyżowanie w cyrku na Watykanie. Na wzgórzu nie było jeszcze bazyliki ani pałaców, ale prywatny cyrk Nerona i cmentarz dla biedoty.
Dokładnie. No i tam na ten Watykan, to było wzgórze w Rzymie, zawieźli świętego Piotra i kiedy żołnierze kładli go na belkach, żeby go ukrzyżować, to Piotr poprosił o odwrócenie krzyża, bo on nie chciał tak umierać jak Jezus.
Mm.
Uważał, że nie jest tego godny, tak.
Niezgodny, tak, niezgodny takiej śmierci jak Jezus.
Więc żołnierze mówią, okej, dobrze, i przybili jego krzyż do góry nogami.
No.
Czyli głową w dół był ukrzyżowany.
No i ciało z krzyża zdjęli uczniowie i pochowali na pobliskim cmentarzu, zapamiętując miejsce.
Dlatego gdy 250 lat później cesarz Konstantyn, już chrześcijanin, chciał zbudować bazylikę, kazał zasypać część wzgórza ziemią, żeby wyrównać teren dokładnie nad tym grobem.
Żeby nad grobem postawić dokładnie bazylikę, tam gdzie był kiedyś cyrk.
No i współcześnie, tak, i współcześnie archeolodzy dokopali się pod ołtarz w Watykanie.
W bazylice, tak.
Tak? Znaleźli tam mur z wyrytym greckim napisem Petros Eni, czyli Piotr jest tutaj. I kości starszego mężczyzny o potężnej budowie ciała.
I teraz uwaga, śmierć Piotra to są lata między rokiem 64 a 67.
Mm.
Natomiast między rokiem 65 a 67 zginął jego brat apostoł Andrzej.
On nawracał w rzymskiej Grecji, w mieście Patras, to jest na Peloponezie, i dopóki nawracał biedotę, było okej.
Mm. Tak.
No, taka tam zabawa dla ubogich, nie?
Tak, ale trafił na salony i znów poszło o kobietę, bo on nawrócił Maksymillę, żonę rzymskiego prokonsula Egeasza.
Mhm.
Dokładnie.
I żona uznała, że nie może obcować cieleśnie z poganinem.
No normalka, no gdzie?
No. I zakręciła kurek z małżeńskimi uciechami.
I teraz Egeasz on odebrał to za zniewagę i kazał aresztować Andrzeja i stwierdził, że zemsta będzie straszna i najpierw mu urządził biczowanie, po biczowaniu ukrzyżowanie, ale bez przybijania rąk i nóg, tylko przywiązał Andrzejowi ręce i nogi sznurem do krzyża.
Mm. Znaczy, no. Nie ma przybijania, więc człowiek się nie wykrwawia, umiera się dłużej.
Nie.
Andrzej umierał 2 dni. Ciągle głosząc kazania.
Dokładnie.
Co ciekawe, komponent ciekawostkowy, jego krzyż miał kształt litery X. Sam miał poprosić o inny krzyż niż ten Jezusowy, podobnie jak Piotr.
No czyli Andrzej umarł, ale Egeasz nie cieszył się zemstą, bo kronika pisze, że po pierwsze żona doń nie wróciła, a po drugie chłop wziął i popełnił samobójstwo.
To jest mocno niewyjściowa
No.
No
sytuacja.
Bardzo, bardzo.
słabiutko to jest, no.
Ale podczas gdy Rzymianie krzyżowali, na wschodzie, Armenia, Persja na przykład, stosowano metody, od których włos jeży się na głowie. Wow.
Pora na chyba najbardziej makabryczną część naszej opowieści o losach apostołów.
Tak więc jeżeli macie słabe nerwy, czy tam psychikę, to przewincie na koniec do tego momentu, w którym mówimy do widzenia.
Mhm.
Fajny moment, bezpieczny.
Jest rok 68 albo 71. Apostoł Bartłomiej, znany też jako Natanael, dotarł do Armenii.
No i tam też, gdy nawracał biednych, wszystko było w porządku. Ale Bartłomiej nawrócił brata króla Astiagesa, Polimpiusza.
Polimpiusz to jest bardzo ładne, rzadko używane imię.
Nie? Mhm.
Królowi to nawrócenie się strasznie nie spodobało. Uznał, że to jest A, obraza bogów, to jeszcze można wybaczyć, ale B, uznał, że to jest zdrada stanu, a tego się nie wybacza.
Mhm.
Dlatego Bartłomiej został najpierw rozpięty na krzyżu głową w dół, później żywcem obdarty ze skóry, później ukrzyżowany, a następnie zabity, najpewniej przez ścięcie.
Mhm. Mhm. Na fresku Sąd Ostateczny Michała Anioła w Kaplicy Sykstyńskiej Bartłomiej siedzi na chmurze, w ręku trzyma swoją własną, sflaczałą skórę. Taka była koncepcja artysty.
To też jest troszeczkę niewyjściowa sytuacja. I w tym samym czasie, kiedy zginął Bartłomiej, zginął też Szymon Gorliwy.
Mm. Mm.
Zginął w Persji, w dzisiejszym Iranie.
I Szymon nie był miękkiszonem, dlatego działał w Persji, czyli na terenie wroga.
Szymon nie.
Tak.
Szymon miał przydomek Zelota, a to oznacza, że wcześniej Szymon musiał należeć do żydowskiej partyzantki walczącej z Rzymianami.
Mm. Mm. Zeloci wierzyli, że przez walkę przyspieszą przyjście Mesjasza. Dziś zelota oznacza religijnego fanatyka.
Mhm.
Ciekawostka, najbardziej radykalnym odłamem zelotów byli sykariusze.
Krótkie sztylety.
Tak.
W każdym razie perscy kapłani słońca i ognia nienawidzili Szymona za skuteczność i za niszczenie ich wpływów.
No. Dlatego, że kapłani tracili pieniądze, ludzie niszczyli posążki tych bożków pogańskich. No robiło się z punktu widzenia kapłanów niewyjściowo.
Tak. No, więc podburzono władzę. Szymon został skazany na śmierć przez przepiłowanie. Przepiłowanie.
Ale to nie była taka szybka śmierć o hop siup, tylko uwaga, użyto do przepiłowania Szymona dwuosobowej piły do drewna, tak zwanej piły trackiej.
Mm. Mm.
O Jezus.
Szymona najprawdopodobniej powieszono głową w dół, no i dwóch ludzi piłowało od krocza w kierunku głowy.
Mm. Głowę.
Tak to wyglądało.
Szymon Gorliwy, jeżeli na obrazie widzicie apostoła z piłą w ręku, to to jest właśnie on.
To jest Szymon, to jest Zelota.
To jest on, to jest Szymon.
Śmierć Szymona Zeloty to rok 70 po Chrystusie, choć niektórzy badacze mówią o roku 80.
Mhm.
Czyli, jak to mawiają ludzie, których zwolna przygniata własne przemijanie, apostołowie w tym momencie nie byli już młodzieniaszkami.
Ale i czasy lekkie nie były.
Nie.
No, tymczasem apostoł Tomasz
Tomasz Niewierny to jest ten, który musiał wrazić palce w rany Jezusa, żeby uwierzyć. To ówrze, ów.
ówrze byłże. On zaszedł najdalej.
Bo on dotarł aż na południe Indii, aż na Madras, czyli nasz apostoł oglądał Sri Lankę.
A to kawał drogi. To w świecie bez samolotów i GPS-a i co tam.
A? Tak.
Czyli Madras.
Mhm.
No.
I tam wylądował nasz Tomasz. I słuchajcie, Tomasz, apostołowie mieli niezwykły talent do działania. No ale też co Duch Święty, no to Duch Święty, jak ich namościł, posłał, to musieli działać.
Duch Święty, no.
I Tomaszowi w Indiach absolutnie świetnie szło.
Zbudował tam naprawdę silny kościół, co doprowadziło do szału braminów, takich kapłanów hinduistycznych.
Tak.
I tu się powtórzył scenariusz, który już był znany, o którym już wspominaliśmy. Dopóki Tomasz szerzył chrześcijaństwo wśród warstw i kast najniższych, było okej.
Dopiero jak się do kościoła zaczęli garnąć członkowie kast wyższych, a nawet arystokracja, czy rodzina lokalnego władcy króla Mahadewy, no to zrobiło się niemiło.
No i bramini uznali, że Tomasza nie da się uciszyć dyskusją i postanowili go zlikwidować. No.
Tomasz miał zwyczaj modlić się w samotni na wzgórzu zwanym dziś Górą Świętego Tomasza, gdzie w skale wyrył sobie krzyż.
I tu uwaga, znamy datę. 3 lipca roku 72. Czterech najemników lancami zakłuło Tomasza w tej jego samotni.
Ciało znaleźli wierni i pochowali w pobliskim mieście Mylapore i tam grób Tomasza czczono nieprzerwanie od I wieku.
I kiedy Portugalczycy dopłynęli tam w XVI wieku, Vasco da Gama i inni, tak, z kolegami, byli w szoku.
Z kolegami, tak. Tak, bo oni myśleli, że niosą Ewangelię i Pana Jezusa poganom, a pogani mówią, że poganie w imię Ojca i Syna, witajcie, był tutaj u nas Pan Tomek, tutaj jest działający kościół, super, że jesteście bracia w wierze.
Mm. Tak, grób.
I krótko po Tomaszu ginie patron spraw beznadziejnych Juda Tadeusz.
Mhm.
On działał w Mezopotamii i Persji, często w duecie z Szymonem Gorliwym.
Mhm.
I jego śmierć Judy Tadeusza była wynikiem buntu tłumu, dlatego że kazania Tadeusza sprawiały, że ludzie zaczęli wyrzucać i porzucać pogańskie amulety.
Mhm. I znów mamy motyw. Magowie i wróżbici tracili zarobek.
No bo nikt nie kupował amuletów.
No.
I Judę dopadł wściekły tłum napuszczony przez owych, o których
Owy.
I ci nie mieli żadnych tam wyrafinowanych narzędzi, jak w przypadku poprzednich apostołów, tylko został po prostu zwyczajnie nasz Juda Tadeusz zatłuczony pałkami i kijami.
mówimy. Historia apostołów było w sumie 13, to zostały nam jeszcze do opowiedzenia w tym odcinku historie trzech. Macieja, Filipa i Jana Ewangelisty.
Maciej to jest ten taki nowy, wybrany w miejsce Judasza, taki niejako zapasowy, taki rezerwowy 12.
Mhm. Tak jak w momencie, kiedy nagrywamy Szczęsny w Barcelonie.
apostoł. Troszeczkę, dlatego że symbolika żydowska wymagała liczby 12. Nie mogło ich być 11. I o tym, kto zajmie miejsce Judasza, zadecydowało losowanie. Chętnych było więcej, dlatego że losowanie to była taka ówczesna metoda pytania Pana Boga o zdanie.
Tak.
No i wygrał wśród wielu kandydatów Maciej właśnie.
Nasz kochany.
Najpierw głosił Słowo Boże lokalnie w Judei, a później ruszył do Etiopii.
Przy czym to jest ważne, bo wtedy Etiopią nazywano, dwie Etiopie były, ta właściwa, okolice dzisiejszej Gruzji i Kaukazu. To on ruszył tam.
Aha. I wszystko było okej. A żył naprawdę długo, naprawdę długo do momentu, w którym miejscowi Żydzi uznali go za heretyka.
Mhm.
Tak.
A on już był starym człowiekiem, kiedy został oskarżony o zdradę prawa mojżeszowego.
I teraz uwaga, najpierw ukamieniował go tłum, co było taką oficjalną karą za bluźnierstwo, ale ponieważ przeżył kamieniowanie, mimo wszystkich tam połamanych kości w ciele dawał oznaki życia, to rzymski legionista, czytamy, dobił go toporem.
Jak widzicie na obrazie apostoła z toporem, to właśnie jest Maciej.
To jest Maciej.
Do Frygii zaś, to zachodnia Turcja, dotarł Filip. Zatrzymał się w mieście Hierapolis.
To był taki starożytny kurort, to było kurort, takie ówczesne spa, takie, dziś to się nazywa Pamukkale, może kojarzycie. Starzy bogacze z imperium zjeżdżali tam po prostu do wód.
Czczono tam wielkiego świętego węża.
Aha.
Takiego żmija czy coś tam.
Filip uznał, że to demon i siłą modlitwy sprawił, że wąż zdechł.
<laughs> Kapłanom to się, <laughs> i tu nie będzie niespodzianki, nie spodobało.
No bo to świetnie żyli z datków i ofiar, stary no.
Podburzony przez nich tłum powlókł 87-letniego Filipa na tortury.
I tu są teraz, uwaga, są dwie wersje w kronikach. A. Został powieszony na krzyżu. B. Powieszono go za kostki na drzewie.
Na pewno wcześniej przewiercono mu kostki i wiszącego za nie Filipa ukamienowano.
Jego grobowiec w Hierapolis, w ruinach tego miasta, na wzgórzu Męczenników, odkryto w 2011 roku.
Czyli całkiem niedawno w sumie, nie?
Mhm.
I ostatni z apostołów, czyli Jan Ewangelista. Najpierw próbowano go zabić w Rzymie.
Tak.
Został skazany na śmierć w kotle z wrzącym olejem i to miała być publiczna egzekucja.
Ale jak Jana wrzucono do wrzątku, to się okazało, że Jan se siedzi, nic sobie nie robi z tego, że tłuszcz się gotuje, nienaruszony. I legenda mówi, że dla niego ten wrzątek, ten olej się zmienił w orzeźwiającą kąpiel i Rzymianie byli przerażeni tym, co się dzieje.
No bo zamiast śmierci skazano go na wygnanie. Jan trafił na wyspę Patmos. To była kolonia karna, taki rzymski Alcatraz.
Taki troszeczkę tak.
No.
Wysłano go do kamieniołomów, gdzie w wilgotnej jaskini spisał Apokalipsę.
I uwaga, i Jan wrócił po latach jako wolny człowiek do Efezu, gdzie zmarł we własnym łóżku, mając 100 lat.
Anegdota, którą podaje święty Hieronim, w Efezie sędziwy Jan był już tak słaby, że zamiast kazań powtarzał w kółko tylko jedno zdanie. Dzieci, miłujcie się wzajemnie.
Dzieci, miłujcie się wzajemnie. I
I gdy znudzeni uczniowie zapytali w końcu, mistrzu, dlaczego ciągle mówisz to samo? To Jan odparł, bo to nakaz Pana, jeśli tylko to zachowacie, to wystarczy.
Jan jako jedyny umarł we własnym łóżku.
Dzieci, dzieci, miłujcie się wzajemnie. To jest bardzo piękny apel, który powinniśmy wszyscy sobie wziąć do serca.
I to by... I tym apelem kończymy. Przemysław Skowron
Tomasz Olbratowski.
Jacek Tomkowicz.
i Jan Olbratowski. Pa.
Skowron, Tomkowicz, Olbratowscy. To była historia dla dorosłych.